Cześć ekipa! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, środa, dwudziestego września i zapraszam do kolejnego update'u. W dniu dzisiejszym oczywiście porozmawiamy o F O M C meeting, który ma dzisiaj miejsce, bardzo ważne wydarzenie. Porozmawiamy o sentymencie, porozmawiamy o samym Bitcoinie, przeprowadzimy analizę krótkoterminową, porozmawiamy o kluczowych punktach oporu z perspektywy średnio-długoterminowej oraz makro, o której rozmawialiśmy już we wcześniejszych odcinkach. Także myślę, że dużo ciekawych rzeczy w dzisiejszym update'cie. Rzucimy okiem również na D X Y, dlatego że jest tutaj ciekawa spekulacja odnośnie asetów spekulacyjnych, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało. Także warto, myślę, przeanalizować sobie też indeks dolara. Zanim zaczniemy, oczywiście pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje i moje inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Tradycyjnie już na pierwszy ogień bierzemy Crypto Bubbles. Widzimy, że w dniu dzisiejszym, nie licząc Pulse Chaina, który z jakiegoś powodu ma przyrost trzydzieści dwa przecinek osiem procent, pozostała liczba altcoinów na umiarkowanym, delikatnym, dziennym odreagowaniu. Kaspa cztery przecinek cztery procent, X D C pięć przecinek cztery procent, Conflux cztery przecinek dziewięć procent. Cała reszta altcoinów dość stabilnie. Patrząc z perspektywy tygodniowego odreagowania, widzimy, że poszczególne wartości są już dwucyfrowe i tutaj warto zwrócić uwagę na Aave, Linka, Toncoin, jeżeli ktoś inwestuje. G M X ładnie odreagował z perspektywy tygodnia, Rune, Litecoin, Atom. Także z perspektywy tygodnia na pewno, jeżeli któryś degenerat podjął tutaj spekulację, oczywiście był w stanie wyciągnąć z tego parę groszy dla siebie. Ja uważam, tak jak Wam mówiłem wcześniej, ruchy Bitcoina będą tutaj powielane przez altcoiny, więc nie spodziewałbym się w tym momencie jakiegoś odklejenia altcoinów od samego Bitcoina. Także miejcie to też proszę na uwadze pod kątem ustalania swojej strategii. Oczywiście nic nie jest tu poradą inwestycyjną, ale zawsze staram się Wam przekazać to, na co patrzę. Przechodząc do samego F O M C, w dniu dzisiejszym mamy spotkanie Fedu. No i jak wiecie, bo ostatnio o tym rozmawialiśmy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ankietowanych, czytaj rynku, przewiduje pauzę, tak? Czyli kontynuację tutaj pauzy, nie będzie podnoszenia stóp procentowych. E, poruszałem ten temat w ostatnim czasie. Myślę, że jest to wkalkulowane już w wycenę rynku, w wycenę samego Bitcoina i warto jest się skupić na tym, co wydarzy się w kolejnym listopadowym, na kolejnym listopadowym spotkaniu.
I tutaj oczywiście trwa walka analityków na U S. E, ja jakby referuję do U S, bo to jest taki mój rynek, nazwijmy to domowy, mm, w którym się obracam. No i oczywiście jest duża walka. Są osoby, które w dziewięćdziesięciu procentach stawiają na to, że będą jeszcze podwyżki w tym roku. Są osoby, które dają dwadzieścia procent szans na to, dziesięć procent szans. Także oczywiście jak zawsze tyle ile ludzi, tyle opinii. Ja Wam powiem szczerze, że uważam, że to listopadowe spotkanie będzie tutaj kluczowe. E, no i jeżeli zobaczymy kolejną pauzę pierwszego listopada, to śmiem twierdzić, że podwyżek już nie będzie. Ale będzie to równoznaczne z tym, że najprawdopodobniej, jeżeli banki się jakieś nie wykoleją, wysokie stopy procentowe pozostaną z nami do okolic luty, kwiecień. Ok? Także warto to też mieć z tyłu głowy. W dniu dzisiejszym bardzo ważne jest, co powie Powell i w jaki sposób powie to Powell, tak? Dawno Powella nie słyszeliśmy, także rynek tutaj wyczekuje jego tego body language, wiecie, w jaki sposób on emocjonalnie i za, za pośrednictwem, nazwijmy to, swojej gestykulacji przekazuje informacje. Czy będzie bardzo niedźwiedzio nastawiony, czy powieje troszkę optymizmem. Rynek bardzo często wkalkulowuje nie tylko to, co pokazują tutaj podwyżki czy też obniżki w przysz-, przyszłym czasie stóp procentowych, ale też w jaki sposób Powell wypowiada się na temat przyszłości, tak? Także również o tym pamiętajcie, jeżeli jesteście w pozycjach krótkoterminowych, jak zawsze, może troszkę zabujać jak kajakiem, także uważajcie z perspektywy krótkich stop lossów. Co dalej? Co dalej? Przechodząc co do sentymentu, dużo rozmawiamy o tym sentymencie na kryptowalutach, bo ten sentyment na kryptowalutach jest jak chorągiewka, tak? Ludzie bardzo szybko są mega byczo nastawieni, bardzo szybko mega niedźwiedzio nastawieni. Co do września, rozmawialiśmy odnośnie września, tak? Wiele osób tutaj mówiło o tym, że jest to bardzo, y, bardzo zły miesiąc dla kryptowalut, dla samego bitcoina. No i oczywiście byli tacy, którzy mówili, że z racji tego, że zawsze była sraczka, no to tymczasem, tym razem, przepraszam, będzie pozytywnie, tak? Czy będzie pozytywnie, czy nie, to zobaczymy, bo mamy jeszcze troszkę czasu. Jednak z perspektywy obecnej sytuacji, yy, tutaj bardzo słusznie kilka osób zauważyło, że jeżeli mamy już zielony wrzesień, to kolejne trzy miesiące w roku są również zielone, tak? Do tej pory było to w piętnastym i w szesnastym roku. Oczywiście są to tylko statystyki, jest to tylko data, warto na to zwrócić uwagę, jednak ja bym pod to domu nie stawiał, tak? Co najwyżej teściową, ale, ale domu bym pod to nie zagrał. I teraz tak, idąc tym tokiem myślenia, że uda nam się zamknąć, y, zielony wrzesień, no to teoretycznie patrząc na podstawie daty, powinniśmy dostać też zielony październik, listopad i grudzień.
No i w takim przypadku ja osobiście lubię poszukać argumentów i czynników, które miałyby doprowadzić do tego, że te, ta zielona końcówka roku jest bardzo, bardzo możliwa. Dwie rzeczy, które mi przychodzą na myśl. Pierwsza jest taka, że będziemy mieli zaakceptowanego E T F-a. I na U S z dnia na dzień, z punktu, nazwijmy to fundamentalno-politycznego, pojawia się coraz większa presja na Garym i pojawia się coraz większa presja polityczna na samej partii. I mówi się o tym, że by uratować troszkę twarz swoją i partii, ma dojść tutaj do akceptacji E T F-a jeszcze w tym roku. Moim zdaniem jest to <clears throat> jak na razie plotka, zresztą ciężko potwierdzić taką informację, tak? Bo jakby to jest taki, powiedziałbym, insider information, bo ta informacja musiała wypłynąć z wewnątrz partii, tak? Która zadecydowała, że działania Gary'ego doprowadziły nas do takiej, a nie innej sytuacji. Jednak jeżeli szukamy jakiegoś, jakiegoś bodźca, który mógłby doprowadzić do tego, by pa-, październik, listopad i grudzień był zielony, myślę, że akceptacja któregoś z E T F-ów, jednego, dwóch, może od razu ośmiu, cholera wie, w październiku byłaby takim czynnikiem zewnętrznym, który mógłby doprowadzić do zielonego, zielonej końcówki roku i rajdu Świętego Mikołaja w grudniu, tak? Y, poszczególne akceptacje, widzicie, odbywają się między siedemnastym, szesnastym, siedemnastym, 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 dziewiętnastym października, tak? Więc jest to jeden z powodów, który moim zdaniem mógłby doprowadzić do zielonej końcówki roku. Jaki jest drugi powód? A drugi powód jest dość kluczowy i ważny, mianowicie jest to D X Y. Wiecie i znacie korelację Bitcoina do indeksu dolara. Kiedy indeks dolara, po, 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 zatrzymamy się na chwilę, to nie jest stuprocentowa korelacja, tak? Jest to siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent korelacji i kiedy Bitcoin ma hossę, dolar ma bessę. Kiedy dolar ma hossę, Bitcoin ma bessę. I w trendach krótkoterminowych, czy też w lokalnych trendach bardzo często jest podobnie. I jeżeli teraz rajd na dolarze, który macie obecnie przed oczami, dolar, który wybił ten długoterminowy trend spadkowy, jest to ta zielona linia. Dolar, który ma bardzo mocne overextension ze swojego lokalnego dołka, tak? Zresztą siłę tego, nazwijmy to, impulsu pokazuje też, y, jakby, y, kąt tej żółtej dwudziestki, tak? W jaki sposób ona wchodziła po schodach. Bardzo dynamiczny, bardzo agresywny przyrost, tym bardziej, że jesteśmy na dziennym interwale, więc pamiętajcie, że każda świeczka to jeden dzień.
No i teraz pytanie, co się da-, stanie dalej z dolarem. Ja uważam, że jesteśmy już mocno, mocno naciągnięci tutaj na tym D X Y. Wprawdzie ściągnęliśmy ten pierwszy lokalny szczyt, ale teraz zbliżamy się do bardzo kluczowego punktu pivotowego, który jest na poziomie sto pięć kropka siedem osiem sześć. Jeżeli przebijemy ten poziom, utrzymamy go jako wsparcie, no to myślę, że będzie otwarta droga do, dla dolara, by tutaj minimum przetestować te poziomy sto dziewięć, tak? Jest to scenariusz mało, mało, może mniej prawdopodobny. Najbardziej prawdopodobny moim zdaniem jest to, że przetestujemy po raz kolejny ten poziom sto pięć siedem, e, i zobaczymy tutaj odrzucenie. I to odrzucenie, jeżeli będzie miało miejsce, jeżeli po tym impulsie nałożymy ruch korektywny, oczywiście to odreagowanie, y, na dolarze doprowadzi do tego, że Bitcoin ma szansę nawet na potencjalne trzydzieści tysięcy, tak? E, wydaje mi się, że chyba nawet taki będzie tytuł filmu, bo tak dość, dość mi się podoba, czy, czy Bitcoin ma szansę na trzydzieści tysięcy. Także oczywiście wracając do, do tutaj podstawy, jakby dwa argumenty, które mogą spowodować moim zdaniem, pewnie jest ich wiele, tak, ale jakby dwa, na które ja patrzę, <clears throat> które dają szansę na zielony październik, listopad i grudzień, to po pierwsze jest akceptacja E T F-u, a po drugie jest to wyraźna korekta na D X Y, tak? Wiem, że niektórzy spodziewają się dolara za nie wiadomo ile i oczywiście jest to możliwy scenariusz, nie można go całkowicie wykluczyć, bo w analizie musicie być otwarci na wszystkie perspektywy. Jednak ja myślę, że dojście do tego punktu pivotowego będzie pięknym miejscem, gdzie nawet ja skusiłbym się na jakiegoś shorta, ok? Jeżeli chodzi tutaj o dolara. Zobaczymy, jak będzie wyglądało badanie, jak będzie wyglądało lizanie tego punktu, przysłowiowe lizanie tego punktu pivotowego, testowanie. I jeżeli tutaj będzie fajne, wyraźne odrzucenie, to ja też również ten ruch przy, przyshortuję. I myślę, że na potencjalnej korekcie na D X Y oczywiście wszystkie asety spekulacyjne, w tym Bitcoin, skorzystają, tak? Także jest to bardzo ważna rzecz, <clears throat> na której trzeba się skupić. Jest tylko małe ale, takie małe, małe, tyci, tyci ale. Zobaczymy, co powie Powell, tak? Bo oczywiście, e, no ja analizuję D X Y z punktu wyjścia, który jest w tym momencie, tak? Nie ma jeszcze posiedzenia Fedu, nie wiem, co powie Powell i oczywiście jego, jego tutaj wypowiedź może zmienić wiele w kontekście analizy D X Y. Jednak patrząc z punktu technicznego, wydaje mi się, że jesteśmy <clears throat> dość mocno przerośnięci tutaj na tym odreagowaniu.
Nie zrozumcie mnie źle, bo gdyby to był jakiś gówno koala, czy uratuj banana, albo pij kawę z kosmitami, to pewnie tego shitcoina można by było kupić, nie? Szczególnie jakby ściągnął ten szczyt, no to tu już jest lufa do góry. No ale to nie jest gówno koala, tylko indeks dolara, więc to też trzeba troszkę rozluźnić, roz, rozluźnić, <laughs> rozróżnić <clears throat> i mieć to z tyłu głowy, tak? Także podsumowując ten za długi wywód, e, dwa czynniki, które moim zdaniem mogą doprowadzić do pozytywnej końcówki roku. Akceptacja jednego z E T F-ów, bądź też więcej w październiku oraz odrzucenie lokalne na D X Y i korektywny ruch na D X Y. Ok? Przechodząc dalej, badamy sentyment. Sentyment lokalnie jest pozytywny, czyli krótkoterminowy ból, czytaj akumulacja i później hossa. Ja, wiecie, nie lubię cofać się w te cykle, nie interesuję się za bardzo tym, co było wcześniej. Wiem, znaczy wiem, co było wcześniej, ale jakby nie podchodzę do tego, jakieś ruchy jeden do jednego i tak dalej, i tak dalej. Ale wiem, że wielu z was to śledzi, bo widzę po komentarzach, co jest dobre, tak? Bo to, że ja tego nie śledzę, to nie znaczy, że inni nie mogą tego śledzić i to, że ja tego nie śledzę, to nie znaczy, że to nie działa. Macie tutaj jedenasty, trzynasty, czternasty, siedemnasty, osiemnasty, dwudziesty pierwszy. No i obecna bessa Hossa dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć, tak? E, według tego, nazwijmy to, tej rozpiski, tego wykresu, widzimy, że okres akumulacyjny jeszcze jest w fazie akumulacji, tak? E, więc oczywiście <clears throat> patrząc na to, jak wyglądała chociażby wcześniejsza, tutaj wcześniejsza hossa bessa, widzimy, że mieliśmy poddanie. E, było to oczywiście poddanie związane ze świrusem. E, no i wiele osób tutaj jeszcze mówi o tym, że jeszcze takie jedno konkretne poddanie by nam się przydało. Z mojej perspektywy, wiecie, jak ja na to patrzę, uważam, że jeszcze jakaś kapitulacja powinna mieć miejsce. Em, dwadzieścia dwa osiemset, dwadzieścia jest bardzo realne. Nie spodziewam się jakiegoś wielkiego poddania. Jednak oczywiście, jeżeli zacznie, zostanie zaakceptowany potencjalny E T F, czy zaczną tutaj ciąć stopy procentowe, jest bardzo realne, że tego poddania już po prostu nie będzie, tak? Szczególnie jak patrzymy z perspektywy makro czy średnio długoterminowej, gdzie jest obecnie Bitcoin. I powtarzam Wam od kilku odcinków, że dopóki jesteśmy powyżej dwadzieścia cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt siedem czy siedemset siedemdziesiąt osiem, nie ma tutaj jakby mowy o niższych wartościach dla Bitcoina. Także rozpoznanie wykresu, rozpoznanie struktury wykresu, rozpoznanie miejsca na wykresie jest bardzo ważne, bo osoby w ruchu korektywnym do dwudziestu pięciu tysięcy już miały pełne pampersy, tak, że już zaraz będzie, będzie dwadzieścia, piętnaście, jedenaście, a najlepiej trzy tysiące, nie? Także <clears throat> Przejrzałem sobie Twittera i zdecydowałem się Wam to pokazać, jak teoretycznie z punktu cykliczności, jeżeli ktoś z Was się nią interesuje i widzi tutaj jakieś błędy, to napiszcie proszę w komentarzu. W każdym razie wynika na to, że jesteśmy w fazie akumulacji. Myślę, że Ameryki nikt nie odkrył. <clears throat> Patrząc na moment w rynku, na sytuację makro, jak jesteśmy daleko od halvingu i tak dalej, to myślę, że nikt Ameryki tutaj nie odkrył, że jesteśmy w akumulacji. Jednak dla osób, które są, które są nowe, myślę, że warto też mieć takie rozpoznanie rynku i przede wszystkim warto jest mieć też ten obraz rynku przed oczami, tak? Jak wygląda ten moment euforii, kiedy wybijamy lokalne szczyty, jak wygląda ten moment zejścia w bessę, tak? Kiedy dochodzi do makrowyprzedaży, jak wygląda ten okres akumulacji, no i później jak wygląda to, na co wszyscy czekamy, tak? Czyli dla mnie będzie to trzecie, trzecie zielone podejście. Dobra, koniec bałamucenia. <clears throat> Zaczynamy z Bitcoinem, czterogodzinny interwał. O czym rozmawialiśmy ostatnio? Przede wszystkim rozpoznaliśmy korektę pięciofalową w dół z nowym lokalnym dołkiem, który nie dopełnił impulsywności swojego ruchu, który zrobił wyższy lokalny dołek, co jest pozytywne, przy wyższych lokalnych szczytach, czyli tutaj oczywiście trend prowzrostowy z punktu technicznego trwa. Z perspektywy krótkoterminowego makro, dlatego że z krótkoterminowego ruchu krótkoterminowego jesteśmy tutaj w tym ruchu odreagowania, tak? Czyli lokalnie korektywny, ogólnie odreagowania. Spodziewaliśmy się tutaj odreagowania oczywiście po osiągnięciu dołka fali piątej. Dwie spekulacje, o których rozmawialiśmy. Pierwsza A B C do góry, do naszego siedem osiem sześć i odrzucenie. Drugie, co jest moją spekulacją, o czym wiecie, bo Wam mówiłem, to to, nie, za nisko, A, B, C, to A B C odreagowania od tego ruchu kore-, korektywnego z perspektywy krótkoterminowej <clears throat> będzie nestowane w większym A, B i C. Ok? Ja tutaj wprawdzie z punktu technicznego nie patrzę na trzydzieści tysięcy, mówiłem Wam o poziomach dwadzieścia osiem osiemset, to jest coś, na co ja patrzę, jeżeli moja spekulacja się rozegra. W obecnej chwili rozmawialiśmy o tym ruchu A B C, rozmawialiśmy o pozycji long, która oczywiście była otwarta tutaj wedle naszej strategii, zamknięta tutaj. I mówiłem Wam o tym, że będę próbował wejść jeszcze raz w longa, jeżeli kluczowy poziom zostanie tutaj utrzymany. I może na chwilkę Wam to przybliżę, bo wiele osób zadaje to pytanie.
W ostatnim odcinku, kiedy byliśmy w okolicach siedem osiem sześć, mówiłem Wam, że moje poziomy są zamknięte. Dostaliśmy tą dużą wyprzedaż, tak? Tu już wiele osób lokalnie miało ekscytację, że lecimy w dół, bla, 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 bla. Pytacie się mnie bardzo często w komentarzu: Stanku, czym jest, jak, jak rozpoznajesz potwierdzenie, jak interpretować potwierdzenie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie na to, co się tutaj dzieje. Po momencie wybicia dwudziestki macie impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta. I teraz tak, jeżeli macie krótkoterminowy przyrost, czyli impuls, tak nazwijmy go potocznie impulsem, żeby już nie robić tutaj sieczki w głowie. Jeżeli wybijacie lokalny szczyt, a to wybiło lokalny szczyt, bo wtedy dalszej części wykresu nie było, i ta świeca wyprzedażowa, bo ta świeca jest większa niż ta świeca, więc ta, to się nazywa institutional candle, tak? Czyli taka instytucjonalna świeca do góry. Oczywiście ona z tak, z tak małej perspektywy ma mniejszą wartość i ważność niż z perspektywy makro. Jeżeli ta wyprzedaż jest większa niż ten przyrost, nie patrzymy na tą świecę środkową, bo to jest świeca zmiany trendu lokalnego, więc oczywiście jest to negatywny statement. Ale kiedy ta wyprzedażowa świeca zamyka się idealnie na dwudziestce i dwusetce, a kolejna otwiera się powyżej i kolejna jeszcze testuje ten poziom, to jest wasze potwierdzenie. Ok? I tak samo działa to z linią trendu. Gdyby tu była linia trendu i ta świeca, czekajcie, przeczyszczę. Jeżeli tu byłaby linia trendu i ta świeca wybiła waszą linię trendu, macie pompę, macie dumpa, czyli pump and dump. Uznajecie to od razu za fake out. Ale jeżeli ta świeca utrzyma linię trendu, ta świeca otwiera się powyżej linii trendu, gdziekolwiek, nie musi być tak wysoko, i ta świeca testuje linię trendu i ją utrzymuje, to jest confirmation, czyli potwierdzenie do dalszego uptrendu po tym breakoutie z tej linii trendu. Ok? Także tak najkrócej, najkrócej, najszybciej mogę Wam wytłumaczyć, czym jest potwierdzenie. Zobaczcie, jak wyglądały wcześniejsze potwierdzenia i widzicie, że tutaj utrzymanie dwudziestki jako, tre-, jako lokalny trend, jako wyznacznik lokalnego trendu daje sygnał do tego, by dalej być w tradzie. Więc ja tutaj jestem w kolejnym tradzie. Wprawdzie nie udało mi się go otworzyć aż tak nisko, bo udało mi się go otworzyć dwadzieścia osiemset, dwadzieścia sześć osiemset, czyli gdzieś tutaj. E, gdzieś tutaj dwadzieścia sześć osiemset, e, gdyż nie byłem w stanie tutaj tych świeczek przytulić i przelizać tych, y, tych, y, knocików. E, no i oczywiście kolejny ruch do góry, tak? Z tym, że tym razem nie zamykałem na siedem osiem sześć, tym razem czekam i trzymam tego longa. Więc jeżeli wróci w okolice, w okolice lokalnego dołka dwadzieścia sześć siedemset, to zamknę z małą stratą. Jeżeli będziemy dalej podpompować pod M-, F O M C, to oczywiście będę zamykał profity, tak? Głównie chciałem Wam pokazać, jak wygląda potwierdzenie i ja, w jaki sposób możecie wchodzić na potwierdzenie, bo jest bardzo dużo p-, pytań w komentarzach odnośnie tego.
Dobra, wracając do obecnej sytuacji. Jeżeli ta spekulacja, o której rozmawialiśmy, ma sens, czyli to jest nasze makro A pięć, to będzie nasze A B C, małe A B C bądź też nestowane A B C, to będzie nasze, to będzie nasze B, no i oczywiście później przyjdzie C. Rozmawialiśmy o tym, że żeby B nie było B, a żeby to A było większym odreagowaniem ze struktury z tego szczytu, potrzebujemy, by ten obecny ruch, w którym jesteśmy, ten brzydkie B, musi ściągnąć minimum to swing high, a najlepiej to swing high. Czyli jeżeli wrócimy i przebijemy trzydzieści jeden osiemset, mamy potwierdzenie, że to nie jest tylko odreagowanie we większym ruchu korektywnym, ok? Jeżeli przebijemy ten szczyt, będzie to odwrócenie trendu. Jeżeli ściągniemy to lokalne swing high, które też ma wysoki wolumen, czy jeżeli Bitcoin zamknie się powyżej dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset czterdzieści pięć, czyli nasze dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset, będziemy mieli tutaj potencjalnie sygnał do tego, że może być to fake out, tak? Ale nie będzie można wykluczyć tego faktu, że po zakończeniu tego większego A B C przyjdzie kolejny ruch korektywny i później już ruch do góry. Więc tutaj bardzo ważne jest to z perspektywy obecnej, co się wydarzy w obecnym odreagowaniu, w którym jesteśmy, bo obecnie jest to odreagowanie. Tylko z, nawet z punktu krótkoterminowego nie jest to odwrócenie trendu, <clears throat> dlatego że na dobrą sprawę można się uprzeć, że odwrócenie trendu będzie na poziomie dwadzieścia osiem tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć, tak? Więc roz-, różnica między odreagowaniem a odwróceniem trendu jest dość spora. Także dalej spekulujemy, że jesteśmy w tym ruchu A B C. Ja tutaj będę trzymał pozycję, drugą pozycję, bo tą jedną oczywiście zamykałem wynikającą z naszej strategii ruchu bocznego, ale dalej spekulujemy, że jesteśmy w tym ruchu odreagowania A B C. I tak jak Wam powiedziałem, kiedy poznaliśmy A, dyskutujemy o B. Kiedy poznamy B gdziekolwiek, będziemy rozważać C. Ok? To jest bardzo, bardzo ważne. Także wiele się tutaj nie zmieniło <clears throat> od ostatniego odcinka. Kolejna pozycja otwarta. Pokazałem Wam, jak, jak możecie patrzeć na confirmation. Jedna rzecz, która jest tutaj troszkę niepokojąca, to wraz z tym wzrostem przychodzi również dość spora wyprzedaż na money flow. Ok? Także to potwierdza też trochę to, yy, i to mówiłem w ostatnim odcinku, kiedy mówiłem Wam o mojej spekulacji większego A B C, kiedy to obecne A B C jest nestowane w dużym A B C, to podkreśla to, że ludzie no nie mają do końca wiary jeszcze w ten rynek, tak? <clears throat> Że jednak tutaj każde odreagowanie będzie traktowane jako potencjalna ucieczka z rynku, bądź też potencjalne branie profitów.
Bardzo ważna rzecz na średnio-długoterminowym interwale, <clears throat> mianowicie nasz wcześniejszy długoterminowy punkt oporu, czyli nasza dzienna dwusetka, którą, na której mieliśmy ostatnio fake out, o którym bardzo mocno rozmawialiśmy, tym razem została przebita, ok? I dzisiejszy dzień, tak, ten dzisiejszy dzień jest naszym potwierdzeniem. Więc w dniu wczorajszym udało nam się wybić opór tej dwusetki, ok? I teraz czekamy na to, czy czasem nie powtórzy nam się pump and dump, ok? Bardzo ważne z perspektywy średnio-długoterminowej, dziennego interwału, jesteśmy już powyżej dwudziestki, mamy sygnalizację lokalnego trendu wzrostowego. Musimy to jeszcze potwierdzić na dwusetce. Więc dzisiejszy dzień jest bardzo ważny i dzisiejszy dzień musimy zamknąć powyżej dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt. Okay, czyli dwadzieścia siedem tysięcy. I później kolejne otwarcie będzie punktem wyjściowym. Tak jak to miało miejsce tutaj, tak? Widzicie? Mieliśmy lokalne utrzymanie tego poziomu, a kolejny dzień plup. Dlatego też z perspektywy, tak jak mówiłem swego czasu, kiedy tradujecie na interwałach jednogodzinnych, powinniście poczekać, jeżeli oczywiście robicie makro, makro przekrój i makro y, trade, powinniście poczekać na dwie, trzy świece jednogodzinne, na czterogodzinówce chociaż na dwie, na jednogodzinówce chociaż na dwie i tak samo y, na, przepraszam, na jednodniówce chociaż na dwie i na jednotygodniówce też chociaż na dwie, tak? Żeby mieć to potwierdzenie i później confirmation, tak? No to jedno i to samo teoretycznie, ale chodzi o to, że pierwsza świeca musi zamknąć się powyżej, a kolejna świeca musi ten ruch potwierdzić. Także z perspektywy jednodniowej jesteśmy w bardzo kluczowym punkcie. Punkcie, który może też doprowadzić do dalszego rozgrywania się tej dywergencji, tak? I tutaj z punktu dziennego money flow y, zaczyna nam się pojawiać ta chmurka, o której rozmawialiśmy i o, której, o którą ostatnio prosiłem, porównywałem, w cudzysłowie prosiłem, porównywałem to do tego odreagowania. Co ciekawe, nie ma tutaj jeszcze wyprzedaży, tak? Z perspektywy dziennej nie ma większego brania profitów, e, więc spekuluję, że powoli to zacznie się tutaj pojawiać, ale je-, jeżeli wyprzedaż nie będzie równa sile zakupowej, a siła zakupowa znowu wzrosła, myślę, że ta spekulacja jeszcze potrwa e, i potencjalnie ten ruch w okolice dwadzieścia osiem tysięcy osiemset jest wciąż na kartach, tak? Czy będzie to trzydzieści tysięcy? To jest jakby, <clears throat> to jest jakby tutaj wyjęte z myśli Twittera, tak? Tak jak wcześniej rozmawialiśmy o sentymencie. Sentyment w tym momencie jest taki, że możemy zobaczyć trzydzieści tysięcy. Ok? I w tym momencie są argumenty, które mogą to potwierdzać, szczególnie z wyższych interwałów, większych interwałów, ale oczywiście z perspektywy krótkiego interwału mamy jeszcze wiele rzeczy do udowodnienia. Na sam koniec widzicie, że wciąż mamy z perspektywy tygodniowej nad sobą naszą dwudziestkę i obecnie testujemy ją jako opór.
Więc jest tutaj potencjalna szansa, że dzisiejsze F O M C, czynnik zewnętrzny, doprowadzi do wybicia tego oporu. Jeżeli z perspektywy makro tygodniowego interwału i z perspektywy, e, średnio-długoterminowego interwału, czyli makro, e, dziennego, będziemy powyżej obu kluczowych średnich kroczących, da to optymizm na to, że trzydzieści tysięcy jest na kartach, tak? W porównaniu do wcześniejszego odcinka zrobiliśmy jeden duży krok w przód, mianowicie udało nam się wybić opór dwusetki i czekamy na potwierdzenie, czy nie będzie to fake out i czy będzie teraz ta dwusetka naszym wsparciem. Jednak z perspektywy tygodniowej mamy jeszcze jedno zadanie do wykonania, ok? Oczywiście odrzucenie na tym poziomie będzie prawdopodobnie wiązało się z ponownym przetestowaniem dwusetki na poziomie dwadzieścia pięć tysięcy sześćset, tak? Dobra, to tyle jeżeli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że udało mi się <clears throat> dobrze to przekazać. Wiecie, na co patrzę, wiecie, co się dzieje. Jeżeli tak, jeżeli macie ochotę, zostawcie lajka, podzielcie się komentarzem. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Heja!